Cześć, dzisiaj zajmiemy się rozmnażaniem róży ciętej. Jak widzimy, kwiaty są już do wyrzucenia, także same kwiaty odcinamy, po czym tniemy łodygi róż na mniejsze kawałki, mniej więcej dziesięć centymetrów, tak by zostały trzy cztery oczka, w którym rozwiną się korzenie i pąki. Nasze róże stały w wodzie, jak widzimy, już puszczają pąki. Teraz wystarczy, że im pomożemy się ukorzenić. Przycinamy je na kilka kawałków. Do zagojenia się ran po cięciu możemy użyć specjalnych specyfików, bądź idealne do tego będzie domowy cynamon. Część sadzonek będę sadził w ziemi, część zostawię w wodzie, w której miałem stojące kwiaty. I cyk do cynamonu i do wody. To samo robimy z całą resztą. Tniemy na mniejsze kawałki po skosie. Uciętą część z jednej strony maczamy w cynamonie, a drugą wrzucamy do wody. Tutaj akurat będę stosował metodę sadzenia w ziemi, także drugą część wrzucamy do ukorzeniacza. Nakuwamy ziemię, żeby ukorzeniacz został na końcówce róży, po czym wrzucamy ją do ziemi i leciutko przyciskamy. Został nam ostatni pęd. Go traktujemy tak samo. Czym więcej sadzonek, tym większe prawdopodobieństwo, że któraś z nich się nam po prostu przyjmie. Kolejny film będzie nagrany za kilka tygodni, w którym pokażę Wam, które z sadzonek przyjęły się, a które zgniły. Nie zapominamy o podlaniu na końcu naszych sadzonek. Tak to wygląda. Jedne sadzonki w wodzie, drugie w ziemi. Nie miałem akurat przy sobie sadzonki, które zostały wsadzone w ziemię. Możemy przykryć butelką plastikową, co stworzy małą szklarnię i Przyczyni się do większej szansy na przyjęcie się sadzonki. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.